Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witam w kolejnym odcinku Raportu Kubickiego. No cóż, dzieje się, dzieje się i myślę, że dziać się jeszcze będzie dosyć mocno, natomiast my tutaj jesteśmy po to, żeby pewne rzeczy udostępniać, pewne rzeczy komentować i przedstawiać. Chciałem tylko zaznaczyć jedną sprawę. Dzisiaj o godzinie siedemnastej czasu polskiego będziemy, moi drodzy, mieli spotkanie na żywo z Białorusią, a o godzinie dwudziestej czasu polskiego będziemy komentować rzeczywistość z udziałem zacnych naszych gości. Z udziałem pana Piotra Sterkowskiego, z udziałem Rafała Sikory i z udziałem Chrisa Różyckiego, zwanego również Arctic Knightem. Także gorąco, moi drodzy, zapraszam. Będzie się działo, będzie ciekawie. A tymczasem przechodzimy do materiału. Tak, szanowni, to jest materiał ze strony Służba Bezpieki Ukrainy. I tam jest komentarz do tego, że zostali zatrzymani polscy szpiedzy, polscy separatyści, którzy działali na rzecz Federacji Rosyjskiej. No tak, taki jest komentarz. Bo na ścianie tam był dekalog Polaka i polska flaga. Tylko ja sobie to troszeczkę po swojemu zacząłem interpretować. Choćby jeżeli sobie puścicie jeszcze ten film jeszcze raz, to polska flaga wygląda, jakby była przed chwilą wy-, wyjęta z opakowania. Czyli wiecie, te załamania, które tam są z paczki. Jeżeli to tak długo trwało, jak tu mówi S B U, no to ta flaga by była wyprostowana. Następnie ten manifest, gdzie ten plakat tam wisi. Moi drodzy, na litość boską. Czy jeżeli ktoś byłby szpiegiem polskim, to by manifestował tym wszem i wobec dookoła? No nie. Oczywiście, że nie. Podejrzewam, że to by był jednym z tych, którzy by najgłośniej krzyczeli sława wieprzowinie, kokainie i co tam jeszcze. No tak. Tak mi się, tak to po prostu by wyglądało. Ja ze swojej strony uważam, że to jest jawna prowokacja ze strony służb ukraińskich, żeby jeszcze mocniej te antypolskie nastroje podsycać. Tak to widzę, taka jest moja subiektywna opinia, a wy napiszcie w komentarzu, jak wy to widzicie, bo według mojego odczucia teraz Ukraina weszła na ścieżkę oskarżania Polski o wszystko, a przede wszystkim o swoją nieudolność i klęskę. Moi drodzy, następny temat, który chciałbym poruszyć, jest dosyć mocno związany z tym zdjęciem za mną. Ono jest nieprzypadkowe. Polska płaci za Ukrainę w ciszy, w tajemnicy i za nasze pieniądze, za pieniądze obywateli. Ja o tym mówiłem już w lutym, informowałem polityków, ostrzegałem opinię publiczną, nikt nie słuchał, machali rękami, udawali, że to teoria spiskowa albo nieistotny szczegół, a dziś Ministerstwo Finansów samo przyznaje. Polska spłaca odsetki od pożyczki, którą zaciągnęła Ukraina. Tak, moi drodzy, to my płacimy ukraińskie długi. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku z budżetu naszego państwa wypłynęło ponad sto dwa miliony złotych. Nie na szpitale, nie na szkoły, nie na modernizację wojska, tylko na odsetki od osiemnastu miliardów euro, które Ukraina dostała z Komisji Europejskiej, a to dopiero początek spłaty, ponieważ mają one potrwać do dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku, a sam kapitał do dwa tysiące sześćdziesiątego. I gdzie była wtedy polska opinia publiczna, moi drodzy? Gdzie media? Gdzie debata? Nigdzie. Bo o tym niedobre jest mówić. Władza postanowiła, że nie trzeba o tym mówić, że Polacy nie muszą wiedzieć, że fundują cudzą pożyczkę. Pomagasz nawet jeśli nie chcesz. Tak to, moi drodzy, po prostu wygląda. I to nie jest symboliczny gest ani unijny fundusz. To żywa gotówka i choć Polska ma rekordowy deficyt budżetowy na poziomie dwieście osiemdziesiąt dziewięć miliardów złotych, rząd znajduje pieniądze, żeby spłacać cudze odsetki. Czy pytano nas o zdanie? Czy odbyło się referendum? Czy politycy tłumaczyli się z tej decyzji w Sejmie? Oczywiście, że nie. Bo łatwiej pomagać cudzym kosztem, kiedy nikt się nie zorientuje. Ile my jeszcze możemy, moi drodzy, wytrzymać? No ile? Pytam się. Ukraina była wspierana od pierwszego dnia tej awantury przez polski rząd, taki czy inny. Pomoc militarna to piętnaście miliardów złotych, pomoc humanitarna, żywność, leki, przeszkoleni żołnierze, darmowy dostęp do opieki zdrowotnej, szkół, transportu, Starlinki. A teraz przekroczono granicę. To nie jest solidarność, to jest przymusowe sponsorowanie obcego państwa. W chwili, gdy tak naprawdę Polska już ledwo zipie. I teraz, czy Polska to jest suwerenne państwo, czy brukselska filia kredytowa dla sojuszników? Bo jeśli płacimy odsetki za Ukrainę, to jutro może się okazać, że płacimy za Grecję, za Włochy Czy za Tanzanię na przykład. Bo raz wydane pozwolenie staje się precedensem, a politycy, którzy zgodzili się na ten mechanizm, zrobili to bez naszej zgody. I czas sobie zadać trudne pytanie, kto reprezentuje Polskę, a kto po prostu Polską zarządza? Tak, moi drodzy, ja... Ci, którzy są od początku na tym kanale, pamiętają, że ja wspominałem te tematy, dosyć głośno mówiłem, to odbiło się bez echa. Zostało, przepraszam, bez echa, tylko widzowie tutaj swoje, swoje komentarze dorzucali. Politycy, no cóż, nie byli zainteresowani albo nie chcieli o tym mówić, bo też tak to widzę. Nie wierzę żadnemu z nich, tak naprawdę, żadnemu. I te, i jak to się mówi, rewelacje, które ujawnił pan Grzegorz Płaczek. Panie Grzegorzu, ja zadam tylko jedno pytanie. Proszę mi powiedzieć, albo wszystkim, skąd pan otrzymał te materiały? I tyle. A was, moi drodzy, poproszę o komentarz, jak zwykle, do mojej subiektywnej opinii. I lecimy dalej. Moi drodzy, następny temat, który chciałbym poruszyć, jest to temat, który grzeją wszystkie media. Otóż świat, moi drodzy państwo, znów stoi na skraju zagłady, ale to dopiero jest wtorek tak naprawdę. Tym razem jednak nie chodzi o pandemię, inflację, czy to, że TikTok znów wypluł jakiś trend, który zmienia dzieci w parodię człowieka. Nie. Teraz wracamy do klasyki gatunku, nuklearne i apokalipsy. Tylko że w wersji premium, z głowicami większymi, błyskami jaśniejszymi i trupami bardziej radioaktywnymi. Na ten niewielki detal zwróciła uwagę Tulsi Gabbard, ta pani, którą widzicie za mną. Była kongresmenka, kandydatka na prezydenta U S A, a obecnie niespodzianka, dyrektor amerykańskiego wywiadu, czyli ktoś, kto wie, kiedy nadciąga koniec, zanim jeszcze zamówi się pizzę na wynos. Gabbard z kamienną twarzą, moi drodzy, i głosem zwiastującym koniec weekendu ostrzegła, że ludzkość znów balansuje na krawędzi, tym razem bardziej nuklearnej niż kiedykolwiek. I kto zawinił? Światowe elity. Czyli ta wesoła ekipa, moi drodzy, która myśli, że rzeczywistość z House of Cards, a geopolitykę myli z symulatorem Civilization poziom szósty. Na poziomie trudnym. Według Gabbard ci wszyscy garniturowi czarodzieje są przekonani, że gdy zacznie się Armagedon, będą mogli spokojnie zejść do swoich luksusowych schronów z minibarem, yy, z Netflixem, może nawet robotem do masażu stóp. To zwykli ludzie, czyli podatnicy, którzy nie dostali zaproszenia na Davos, będą smażyć się na powierzchni jak dobrze przypieczony bekon. Tak, moi drodzy, ja mam takie porównania, żeby pewne rzeczy po prostu wybrzmiały.
I cóż, to zawinił światowe elity. A przecież to wszystko brzmi tak znajomo. Hiroshima, piętnaście kiloton. Dzisiejsze zabawki mają po sto kiloton i więcej. Skala postępu, moi drodzy. Gdyby Einstein to widział, prawdopodobnie wypisałby się z gatunku ludzkiego i dołączył do pingwinów. One przynajmniej nie budują głowic jądrowych, tylko rozważają i żyją w chłodzie i ciszy. Oczywiście Gabbard wcześniej była przeciwna wysyłaniu broni na Ukrainę, co wielu uznało za kontrowersję i wspieranie Rosji, bo jak wiadomo, w dzisiejszym świecie sprzeciw wobec eskalacji militarnej to oznaka słabości. A ludzkość, no powie, nie, nie powinna mieć odrobiny zdrowego rozsądku, bo tak mówią politycy. Ale spokojnie, kochani, zawsze możemy liczyć na to, że w razie czego politycy schowają się w swoich betonowych norkach i będą wysyłać do nas wiadomości z satelity. Przepraszamy za niedogodności, dziękujemy za poświęcenie i pamiętajcie, to dla dobra demokracji zginiecie. No a my? My będziemy się grillować na dachu ostatniego ocalałego Lidla, bo jak już ma być koniec świata, to przynajmniej z kiełbasą i z sarkazmem. Powiem krótko. Smacznego ludzkości. Tak, szanowni, to jest komentarz w świetle tego, co się dzieje w momencie konfliktu Izraela z Iranem. I nie ma tu mądrych głów, które by chciały to zahamować, a są tylko głosy, które tą agresję podsycają, a ta agresja może się rozpłynąć po całym świecie. Oczywiście, tak jak tutaj Tulsi Gabbard zaznaczyła, tym elitom garniturowym potrzebna jest wojna. Widać na Ukrainie to wszystko siada, to wszystko już się kończy, więc potrzebny jest następny konflikt. Dlaczego? Tak jak powiedziałem niejednokrotnie w moich materiałach, bo na wojnie zarabia się pieniądze. Oni mają nas głęboko w dupie, moi drodzy, nas, zwykłych ludzi, którzy ich tak naprawdę utrzymują. Dla nich się liczy tylko kasa w ich własnej kieszeni. Napiszcie w komentarzu, co wy myślicie na temat wypowiedzi Tulsi Gabbard, a ja oczywiście to odpowiednio skomentowałem w swój subiektywny sposób. Liczę, że jednak wy też się do tego dołożycie. Moi drodzy, następnym tematem, który chciałbym poruszyć, jest to temat, no cóż, artyści nad ludźmi, a reszta niech zdycha. Nieprzypadkowo za moimi plecami jest Jaś Kapela. Kto wie, ten wie, a kto nie wie, wygooglować. Szanowni Państwo, bo chociaż osobiście uważam, że strata czasu, ale on jest tutaj najlepszym przykładem. Otóż, szanowni Państwo, nadeszła chwila, w której rząd w swej nieskończonej łaskawości postanowił rzucić artystom koło ratunkowe.
No i nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie fakt, że to koło zostało wykute ze składek zusu, tych, którzy sami ledwo trzymają się na powierzchni życiowej. Tak jest, moi drodzy, Ministerstwo Kultury w osobie Hanny Wróblewskiej postanowiło zrobić gest. Gest szeroki, gest hojny i bardzo stylowy. No, w końcu mówimy o kulturze dla elit. Otóż składki ZUS za artystów o niskich dochodach ma zapłacić państwo. Czyli my, wszyscy. Od kasjerki z Biedronki, przez kuriera z rozwalonym kręgosłupem, po samotną matkę pracującą na dwa etaty, nawet jeśli sama zarabia minimalną krajową. Ale uwaga! Jeśli są artystami, to inna bajka. Wtedy zasługują na ulgę, wsparcie, ciepły uścisk urzędnika z ministerstwa. Bo jak wiadomo, artysta to dziś zawód ryzyka. Grozi kontakt z emocją, rozterka egzystencjalna, a czasem nawet brak lajków na Instagramie, a to już tragedia. I dlatego w przeciwieństwie do tak zwanych gorszych Polaków, po podstawówce, jak łaskawie można nazwać tych, którzy harują po dwanaście godzin dziennie na etacie, artyści zasługują na specjalne traktowanie. W końcu to oni tworzą kulturę i elitę i to nawet jeśli tą kulturą jest performance pod tytułem obleję się jogurtem i krzyknę państwo mnie nie kocha. Tak, moi drodzy. Rząd planuje przeznaczyć na ten cel skromne trzysta milionów złotych rocznie. Drobniaczek. Tylko dziesięć milionów z tego pójdzie na samą obsługę administracyjną, bo przecież trzeba powołać kolejne biuro do rozdzielania pieniędzy i klasyfikowania. Czy pan grający na didgeridoo w tunelu metra to już artysta, czy jeszcze pasażer z ambicjami? I wiecie co? Gdyby chodziło o realne wsparcie dla faktycznie potrzebujących, no to okej, można rozmawiać. Ale tu nie chodzi o sprawiedliwość. Chodzi o stworzenie nowej, uprzywilejowanej kasty, świętych krów kultury. A najgorsze w tym wszystkim to to, że oni sami, ci biedni artyści, są często autorami własnego losu, wybierając umowę o dzieło, niepłacenie składek, życie poza systemem. Teraz nagle przypomnieli sobie, że system istnieje, zwłaszcza gdy można z niego wycisnąć parę groszy. I nie, moi drodzy, nie chodzi o to, że wszyscy artyści to pasożyty albo to prostytutki, jak śpiewał Kazik. Chodzi o to, że przywileje powinny być czymś wyjątkowym, zarezerwowanym dla tych, którzy ryzykują życie, nie dla tych, którzy ryzykują bycie niezrozumianym przez krytyka z Gazety Wyborczej. W tym kraju strażacy, nauczyciele, pielęgniarki muszą walczyć o każdą złotówkę, a artysta cóż, wystarczy, że się identyfikuje jako artysta i hop, tysiąc osiemset złotych miesięcznie, bez podatku, bez wysiłku, za to z pełnym pakietem socjalnym.
Jeśli to jest nowa definicja sprawiedliwości społecznej, no to już nawet nie jest wstyd. To jest żenada. Po prostu żenada. Państwo nie wspiera kultury. Ono ją teraz kupuje, sponsoruje, jak celebrytkę na OnlyFans. Ale nie martwcie się, może za kilka lat powstanie spektakl ballada o tym, którzy zapłacili za cudzą emeryturę. Oczywiście zrealizowany za państwowe środki. Tak, moi drodzy, takie są pomysły tej nowej, uśmiechniętej władzy, która sponsoruje różnego rodzaju odklejeńców nie radzących sobie życiowo. Takie jest moje zdanie, taka jest moja subiektywna opinia. A wy napiszcie, co wy o tym myślicie, bo kawy mi już dziś nie trzeba. Następny temat, moi drodzy, też powiązany jest w pewien sposób z kulturą. Z kulturą społeczną. Tego gościa za mną nie trzeba chyba przedstawiać. Bo w Paryżu to jest teraz jak na Tour de Gwałt. I można powiedzieć, że jest to felieton z dwóch pedałów. Bo jeśli będziecie kiedyś w Paryżu, to uważajcie. I to nie na bagietki, które mogą mieć więcej kalorii niż sensu w wypowiedziach polityków. Nie na kieszonkowców. No, oni przynajmniej działają z jakąś logiką. Uważajcie na innowacyjność Francji w walce z przestępczością, bo oto nad Sekwaną powstała nowa strategia. Więcej ścieżek rowerowych, mniej gwałtów. Tak to oficjalna polityka. No trzeba czekać jeszcze na następne hasło. Kask chroni nie tylko głowę, ale i godność. Otóż zastępca prezydenta Paryża, niejaki Frédéric Hocquard, nie wiem czy dobrze wymawiam, odkrył związek między rowerami a bezpieczeństwem kobiet. I to nie jest wstęp do sketchu Monty Pythona, to Paryż dwa tysiące dwudziesty piąty, bo gdy ktoś próbuje cię zgwałcić w metrze, może po prostu powinnaś pojechać rowerem. Najlepiej zamontowaną rakietą Ziemia podglądacz. Francja. Dawniej duma Europy, dziś bardziej przypomina krzyżówkę wiadomości T V P z reportażem Apokalipsy. I tak to wygląda. Rocznie we Francji jest trzydzieści osiem tysięcy gwałtów lub prób gwałtu. A co na to rząd? Rowery, bo co może być bardziej odstraszające dla przestępcy niż widok kobiety w kasku i z bidonem? No tak. A w tle paryska policja raportuje ponad trzy tysiące trzysta napaści seksualnych tylko w transporcie publicznym. Ale o tym mówić głośno? No nie wolno. Tylko jeśli chcecie, żeby ktoś rzucił was oskarżeniem o rasizm, homofobię, brak szacunku dla jogurtów naturalnych. W międzyczasie Polska, kraj, w którym rząd wprawdzie nie zawsze rozumie, co to metaversum, ale przynajmniej nie uznaje roweru za narzędzie do walki z przemocą seksualną. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć gwałtów. Dużo? Każdy gwałt to o jeden za dużo. Ale statystyka mówi jasno, między Polską a Francją jest przepaść. Tylko że u nas zamiast tej przepaści proponuje się C P K, a nie Tour de France po Ursynowie.
Tymczasem Zachód pyta, dlaczego nie chcemy być bardziej europejscy. Może dlatego, że nie mamy ochoty, by pod Sejmem parkowały food trucki z lubrykantem? Może dlatego, że nie uważamy więcej migracji plus więcej rowerów za plan strategiczny? Prezydent Macron, człowiek o spojrzeniu wiecznie zaskoczonego sommeliera, chce budować europejską armię, ale nie radzi sobie z obroną własnych ulic. Chce autonomicznej Europy, tylko pod warunkiem, że wszystkie zębatki będą francuskie, a Polska będzie pełniła funkcję zmywaka z Biedronki. Nie, drogi Zachodzie, to my jesteśmy Zachodem. Zachodem, który jeszcze pamięta, że bezpieczeństwo to nie jest temat tabu. Zachodem, który uważa, że kobieta nie powinna się zastanawiać, czy jadąc metrem będzie musiała znać Krav Magę, tylko czy zdąży do fryzjera. Więc dziękujemy za te wszystkie europejskie lekcje, dziękujemy za ścieżki rowerowe w walce z patologią i za każdą ciepłą opinię z Brukseli. Ale może następnym razem to wy weźcie przykład z nas. Albo chociaż kask. Tak to widzę, moi drodzy. I tu y, oczywiście, jak zwykle, ten mój komentarz i felieton jest wyjątkowo sarkastyczny i złośliwy, ale tak wygląda. We Francji nie szuka się rozwiązań. We Francji szuka się odskoczni może od, od danego problemu. Nie chciałbym, żeby to zostało przeszczepione na teren Polski, a co powoli zaczyna się dziać. Choć my mamy zupełnie inną kulturę. Tak to widzę i taka jest moja subiektywna opinia. I te tak zwane elity kulturalne francuskie, mówiąc krótko, nie dorastają do pięt takim zwykłym ludziom jak my, jak ja, jak wy. No cóż, tak to widzę, taka jest moja subiektywna opinia, a was poproszę oczywiście o komentarz. Szanowni, następny temat, który chciałem wam przekazać ze swojej strony, temat, który na pewno was szokuje. Dlaczego? Dlatego, że ja to mówię. Ale posłuchajcie do końca i napiszcie w komentarzu, co wy o tym myślicie. Naprawdę wysłuchajcie ze spokojem. Powiem tak, nie wiem jak wy, ale ja coraz częściej patrzę na Izrael z zazdrością. To państwo przyszłości, może niekoniecznie i taką, jaką przewidział Orwell, ale z całą pewnością tej, której domaga się nowoczesna Europa, tylko jeszcze o tym nie wie. A może wie, tylko boi się przyznać, bo jeszcze Niemcy dostaną czkawki, a Bruksela zorganizuje okrągły stół z tęczowym cateringiem. Tak, moi drodzy, Izrael. Państwo idealne jak z katalogu IKEA. Tylko zamiast mebli z kartonu czołgi, zamiast świeczek zapachowych system żelazna kopuła. U nich nawet rakiety są bardziej ekologiczne niż niektóre europejskie decyzje parlamentu.
Przede wszystkim militaryzacja społeczeństwa. Kiedy u nas młodzież boi się W F u, bo może się spocić, izraelskie dzieci uczą się rozbierać i składać M szesnaście na czas w rytmie hati-, hatikwy. I to nie w jakiejś komórce Hamasu, tylko w ramach edukacji obywatelskiej. Piątek – pływanie. Poniedziałek – strzelanie. Środa – debata o granicach państwa, które wczoraj jeszcze ich nie miało, ale dziś już są tam osiedla z basenem. Potem mamy retorykę rasową, ale nie byle jaką. Tam to się robi dopiero z klasą. Nie jakiś tam półsłówkowy populizm, tak w Polsce na przykład. Nie, tam są całe ustawy o tym, kto może być obywatelem, kto nie może być, kto może mieć wodę, a kto tylko patrzeć, jak inni piją. I to się nazywa elegancki apartheid w wersji premium, made in Israel. Gdyby Niemcy spróbowali czegoś podobnego, Scholz musiałby się schować w piwnicy z Merkel i tłumaczyć C N N, że to tylko nowa wersja Oktoberfestu. A ekspansjonizm? No cóż, miód na serce urbanistów. U nas każda budowa wymaga siedmiu zezwoleń, czterech konsultacji społecznych i błogosławieństwa od trzech N G O sów. W Izraelu ziemia obiecana jest tam, gdzie akurat stoi twój buldożer. Jest skała, był Beduin, już go nie ma. A zamiast jego domu nowa stacja benzynowa i tablica, projekt wspierany przez Ministerstwo Diaspory. No i oczywiście, moi drodzy, prawo międzynarodowe. Tego się tam nie czyta. Serio. Prawdopodobnie ostatni raz, kiedy ktoś w Izraelu otworzył Kartę Narodów Zjednoczonych, to był dzień, kiedy ją pisali. I to przez pomyłkę. No bo po co? Kiedy świat cię nie lubi, ale i tak daje ci broń, technologię, prawo weta. Możesz sobie pozwolić na więcej niż szwedzka monarchia na Love Island. Tak, moi drodzy. Czy Europa może się czegoś nauczyć od Izraela? Oczywiście. Po pierwsze, jak przestać się przejmować opinią innych? Po drugie, jak sprawić, żeby każda krytyka była automatycznie uznana za antysemityzm? To trzeba przyznać, jest politycznym odpowiednikiem tarczy energetycznej. A po trzecie, jak mieć mur i nadal uchodzić za demokrację. I to nie jest państwo, to tutorial. Więc cóż, zamiast martwić się, że nie jesteśmy wystarczająco postępowi, powinniśmy po prostu posłać paru po-, europosłów na staż do Tel Awiwu. Zamiast więcej Europy, więcej Izraela? Zamiast ścieżek rowerowych, fortyfikacje? Zamiast debaty o wartościach, pełzający suwerenizm z ciężkim sprzętem w tle? A jeśli komuś się to nie podoba, spokojnie, zawsze może wyjechać. Na przykład do, do strefy Gazy. Tam jest tanio i przestronnie, jeśli akurat nie trwa żaden nalot. Tak, moi drodzy, tak to skonkludowałem, tak to skomentowałem, a wy napiszcie w komentarzu, czy, mo-, czy może tak powinna działać na przykład Polska, A może to jest złe wyjście? Nie wiem. Komentarze należą do Was. Tak, moi drodzy, i to była i ostatnia informacja naszego dzisiejszego raportu. Ale oczywiście musi być suchar. A suchar, myślę, taki a propos. Pani na lekcji pyta dzieci. Dzieci, kto to napisał? Niechaj wżdy narodowie i postronni znają, iż Polacy nie gęsi i swój język mają. Podnosi rękę Małgosia i mówi: Mikołaj Rej, proszę pani. Brawo, Małgosiu, w nagrodę jesteś zwolniona z reszty lekcji i możesz iść do domu. Nie dziękuję, proszę pani, ja jestem Żydówką, a my chcemy czerpać z życia jak najwięcej wiedzy, dlatego chcę zostać. No skoro tak, no to dobrze. Następnie pani zadała pytanie klasie: dzieci, jak to napisał to? A słońce? Prawdy wschodu nie zna i zachodu? Podnosi rękę Krzysio i mówi: Adam Mickiewicz, proszę pani. Brawo, Krzysiu, w nagrodę jesteś zwolniony z reszty zajęć i możesz iść do domu. Na to Krzysiu mówi: nie, ja również dziękuję i również jak Małgosia jestem Żydem i wolałbym zostać na lekcjach. Po tym zdaniu gdzieś z końca sali ktoś krzyknął: Żydzi do gazu! Oburzona mu pani pyta, kto to powiedział? Wstaje Jasiu i mówi: Adolf Hitler. Do widzenia. Tak, moi drodzy, i tym dowcipem chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Komu się
Nie wiem, czy wiesz, ale dziś w głównej komnacie Królestwa Warszawy arcylord Donald stanął przed Wielką Radą. Po klęsce w bitwie o tron Rafała wezwał lordów, by raz jeszcze zawierzyli jego dworowi ministrów. Na tablicy dwieście czterdzieści trzy głosy poparcia, dwieście dziesięć przeciw i nikt nie odważył się pozostać w cieniu. Zatem dwór arcylorda przetrwał. Na razie.
odcinek. Komu się podobało, poproszę o lajka, pamiętajcie subie, o puknięciu dzwoneczek. Pamiętajcie, że dziś o siedemnastej, jak już stało się to naszą świecką tradycją, mamy na żywo łączenie z Białorusią, a później sekcja komentatorska o godzinie dwudziestej czasu polskiego, gdzie będzie Arctic Night, Rafał Sikora z kanału Prawem na Lewo, jak również Piotr Sterkowski i moja skromna osoba. Gorąco zapraszam do udziału, do aktywnego komentowania. Póki co nie mówię do jutra, do widzenia, tylko mówię na razie, bye!